Przywitać.
To jest twój kanał.
Się, się, ty się witaj, ty się witaj.
Ale to jest twój kanał.
Witaj się.
Hejka, kochani.
Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie.
<laughs> Ty jesteś dupkiem.
<laughs> Jestem najgorszym dupkiem. Specjalnie to podpuściłem, bo teraz miałem taki plan. Główka pracuje.
Ja w ogóle nawet nie wiem, co ja tu robię.
Ja też, prawdę mówiąc, średnio e, wiem, co tu robię. To się nazywa...
<gasps> Jakieś pytania!
Wow! Uspokój się. To się nazywa profesjonalny plan produkcyjny. U mnie jest zawsze najprofesjonalniej. To jest odcinek zapoznawczy. Ale nie żeby poznać was, bo nikogo nie obchodzicie. Ale to jest odcinek
Co za dupek!
No mówię, on jest chamem!
zapoznawczy. <laughs> Przepraszam, ale to, to są żarty. Wy wiecie, że są żarty. Wiecie czy nie? Wiesz, że to jest żart?
Ja się obrażam w tym momencie i wychodzę.
Ja nie wiem. Ja też.
Sam co nagrywam.
To jest odcinek zapoznawczy po powrocie, moi drodzy, muszę wyjaśnić parę spraw, wyklarować. I wziąłem was do pomocy, żebyście wy również wyjaśnili parę spraw, bo ja się nie będę tłumaczył, więc oni się będą tłumaczyć za mnie. Taki jest plan. Jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie lajka na tym kanale i subskrypcję. Powróciliśmy, więc warto to zrobić. Warto to zrobić, wspierajcie małych twórców.
Małych twórców, stary, ty masz milion subskrypcji, co ty gadasz w ogóle?
Czy zauważyłeś, że Monika i Czarek się do siebie zbliżyli? To jest pierwsza część pytania. I druga część pytania. Proszę, powiedz, że to nieprawda. Czarek możliwe, że kocha Monię. Powiedz mu, że Patty jest jego. I co teraz? I zbliżyli się?
Ja nie mogę, jestem przyjaciółką Moni!
<laughs>
Ja nie mogę mówić takich rzeczy!
Czyli coś jest na rzeczy! To jest...
Po, powiem tak.
O, powiesz, czyli potwierdzasz, że zbliżyli się do siebie.
Powiem nie! Daj mi powiedzieć. Uważam, że...
Zbliżyli się.
Ty jesteś jak taki
Maciejo!
<laughs>
najgorszy dziennikarz, co ci wkłada usta w słowa.
Dobra, przepraszam.
Nie wszystko, co widzą widzowie, jest prawdą, ale część może być.
Ale część może być.
Ale też uważam, że dużej części nie widzą widzowie.
Uuu.
I dlatego mają całkowicie pokrętną opinię.
I nie wiadomo. I teraz co nam na myśli? Czy chodzi o to, już, już nie musisz mówić. Czy chodzi o to, że naprawdę za kamerą też się do siebie zbliżają, czy kompletnie nie?
Czy teraz wymyśliliśmy to i y, tak zwana agencja kazała nam to powiedzieć?
I czy nakręcamy ship, bo agencja nam kazała to powiedzieć?
To...
Agencja powiedziała, przyszła do nas, powiedziała:
Przepraszam.
Nagrywaj ten film!
musisz w, w swoim filmie powiedzieć, że Monia i Czaro są razem.
Czaro! Mi się wydaje, że to jest wyczerpująca odpowiedź na to pytanie. Idziemy dalej. Czy miałeś jakieś erotyczne myśli o kimś z Team X?
A widzieliście dzisiejszy odcinek Natalii?
Nie.
Takie samo pytanie było.
Bo Czaro i Nati potwierdzili, że ja miałam o Czarku.
Co?
A ciebie tam w ogóle nie
A jak oni?
A mnie tam nie było!
było.
Jak oni to potwierdzili?
Bo, bo on zadał takie pytanie Nati i Nati powiedziała, że miała, i Monia powiedziała, że miała, i Nati powiedziała, że
Dobra, weźcie sobie sami sprawdźcie ten kanał Natsu. I ty miałaś o nim sen?
sen, snu nie miałam, ale jest przystojny.
Co to znaczy?
No, fizycznie...
Czy że sobie go wyobrażałaś w stroju, że tak powiem, Adama z listkiem na siuraku?
Nie! Nie! W sensie nic sobie
Co robiłaś?
Nawet bez listka może być.
nie...
Bez listka?
Jezu.
Julia, do cholery!
Ja chcę powiedzieć, że Czaro jest przystojny i fizycznie mi się podoba, ale traktuję go jak dziecko. Przecież to jest jeszcze młody.
Jak twoje dziecko z twojego łona?
To jest... Tak!
Czy twój kochanek?
On, on jest rok starszy, od, od, jest od niego rok starszy.
No wiem, ale to jest takie dziecko, ja o niego dbam i trzeba, wiecie, jeździć z nim po paszport.
Twój dziki kochanek, czy... Tak, głaskać, pudrować mu na jego nagi tyłek, tak? O to chodzi?
Tak.
Dobrze, dobrze, okej, okej, ja to zapamiętam.
Nagi tyłek Czarka. O, o pudrowaniu nagiego tyłku Czarka sobie było.
A ty miałeś y, o Czarku myśli erotyczne?
O Czarku jak najbardziej. Ty wiesz...
A ty?
No, miałem nie mówić, dobra. No nie, wy, wy, wytnij.
Kuba. Czy poszedłeś do Team X, bo twoje zasięgi spadały?
Tak.
Co? Co ty gadasz?
No to, to był jeden z powodów.
To był jeden z powodów?
No, bo ja już umierałam.
To twój, z twojego powodu poszedłem do Team X, a ty mówisz, że ja dla pieniędzy poszedłem do Teamu X.
Nie! Ja, po- ja powiedziałam, że ja!
Czyli dla twoich zasięgów.
Ja dla swoich zasięgów.
A pytanie dotyczyło mnie, nie dotyczą ciebie, pytania w tym tylko mnie.
Ale ty się powiedziałeś, czy ty poszedłeś do Teamu X?
A ty my odpowiadamy na twoje pytania?
Tak.
Maciek?
Od, od kiedy?
<laughs> Dobra, nieważne, tak sobie myśliłem w tym momencie, więc tak macie robić teraz.
Maciek? Maciek y, poszedł tu, bo ja tu poszłam.
Widzicie? To się nazywa lojalność. A ty dlaczego to poszedłeś?
Ja tu poszedłem, bo tak mi zasięgi spadły po prostu na moim Instagramie, że zamiast, wiesz, zamiast osiemdziesięciu wyświetleń miałem trzydzieści pięć czasem, nie? Na moim story.
<laughs> Ja myślałem, że przyszedłeś tutaj dlatego, bo twój tata jest właścicielem tego domu.
No to też, no ale to wiesz, no to już, to też nie można wyciąć.
No właśnie, yy, nie, no, <laughs> a chcesz to wyciąć? Jakby nie było Julki, to Monia czy Patty? Ja już sobie z Monią miałem pewien...
Epizod.
Incydent, tylko ogólnie.
Dobra, a ty?
Ja? O.
Ale ogólnie, nie tylko na wygląd.
Nie tylko na wygląd?
Znacie je, y, jakbyście mieli po prostu wybrać, która z nich miałaby być waszą dziewczyną, oczywiście gdyby nie ja.
Gdyby nie ty, bo jego jesteś również dziewczyną.
Bo my żyjemy tutaj
Tak, w symbiozie.
<laughs> W trójkącie, bo w jednym
razem.
Tak.
mieszkaniu mieszkamy, prosta sprawa. <laughs>
Monia mnie często denerwuje. I Monia ma często takie coś tam, znowu to powiedziałeś, ten żart, coś tam, coś tam. I znowu, i tak się często obraża i często robi jakieś takie miny.
A Patty się mniej obraża, ale podejrzewam, że z Patty też może mniejszy kontakt niż z Monią.
No właśnie, z Patty nie mam takiego, nie, nie mam takiego kontaktu jak z Monią. Wybrałbym Czarka.
No tak, <laughs> dobra. Ja myślę, że y, podzielam twoją opinię, ale żeby nie było, że zgapiłem, bo wcale nie zgapiłem i wcale specjalnie się go nie zapytałem na początku, żeby od niego zgapić. <laughs> Tylko ja bym chciał dodać nawet, rozszerzyć tą odpowiedź.
Mhm.
Wzrok zabójcy. No co? Co powiesz? Mów!
Może faktycznie jakbym poznał lepiej Patty, ale poprzez poznaj lepiej Patty, bo ja mam potem podejrzenia, że ona może być memiarą.
Też mi się tak wydaje.
I mi się wydaje, że ona jest memiarą, ogólnie jest trochę memiarą, ale wydaje mi się, że gdyby jeszcze bardziej ją poznać, tak To mogłaby być gigamemiarą i y, mogłaby wygrać. Ale na razie Monia wygrywa, no.
No.
Na razie Monia wygrywa. Monia przez swoje ciepłe serduszko.
Ciepłe serduszko.
<laughs>
Ciepłe serduszko.
Yeah! Ciepłe serce.
Ja tak nie myślę, ja tak nie myślę. Czy Julka ma pępek? I to pytanie z pozoru wydaje się dziwne, nie? Ale z drugiej strony chciałem poruszyć tutaj szerszy problem z kobietami. Czy puszczają bąki i czy bekają? Czy Julka beka, ma pępek i puszcza bąki?
E, pępek mam. Pierdzę również.
Co? Nie!
Pierdzę głośno, co gadasz, że nie jak głośno.
Ej, wiesz, co jest najlepsze? Że to jest totalnie głupie i infantylne pytanie, ale w tym samym czasie jak słyszę pierdzę, to mnie to tak bawi. <laughs> To jest
No.
Ja pierdzę, pierdzę głośno, ale nie śmierdzi, a Maciek pierdzi cicho i strasznie śmierdzi.
najgorsze. Gościu! Czemu gadasz, że pierdzisz głośno? Ja...
Pierdzenie głośno jest super.
No i w ogóle nie śmierdzi. A ja mam teorię na to.
Czemu pierdzisz?
A moje właśnie, moje jest kombosem, bo moje i jest głośne i śmierdzi w tym samym czasie.
O! A i widzisz, to obala twoją teorię.
Nie, on ma małą kupę.
Julia, przedstaw swoją... Nie, przedstaw swoją teorię, bo Julia ma najgłupszą teorię na świecie.
<laughs> Mam teorię. Bo jak się jest kupa i ona już jest w jelitach, jak ją masz tam, to jak puszczasz bąka, to powietrze idzie i ono musi się przycisnąć między y, kałem a ścianką jelita i dlatego zwalnia i na, nasącza się tym zapachem y, kupy i wychodzi cicho, bo wolno, ale śmierdzi.
No.
A jak nie ma kupy, <laughs> to strasznie szybko idzie i wybucha na końcu szybko, ale nie śmierdzi.
Ale...
Julia była w klasie medycznej, myślę, że to zamyka sprawę.
Się wydaje.
Idziemy dalej. <laughs> Czy agencja zabroniła ci na początku nagrywać z Kaluchem?
Tak jak mówiłem, agencja do nas przyjeżdża mniej więcej co dwa dni około.
Tak.
No i wiesz, przyjeżdżają tutaj z całą, e, mają swój sztab e, taki ochroniarski.
Nie, to nie są ludzie, to przyjeżdża po prostu y, taka osoba, ona się nazywa agencja.
Tak, tak.
Tak ma na imię.
Agencja Włodarczyk.
Co więcej, co więcej, ja y, kopałem więcej, bo chciałem się dowiedzieć więcej na temat agencji.
Ona tak ma na imię po prostu.
Czemu ta agencja tak mocno wpływa na nasze życie i nawet potrafi wywrzeć presję na innych youtuberach i nawet na widzach?
Bo
Co ja wiem? Ja mam swoją teorię. To jest reptilia. Ja jestem przekonany, że to jaszczury z kosmosu wywierają tą presję jednak. To wcale nie jest tak, że to agencja jako... Bo mi się wydaje, że agencja jest pod wpływem reptilii. Mi się wydaje, że masoneria też ma coś w tym. A ty jesteś członkiem masonerii.
Tak, znaczy ja jestem ogólnie, tak, tak, ja, ja siedzę w loży masońskiej. Jesteś na dobrym, na dobrym tropie, no.
Okej.
nie, nie.
Reptilia jak najbardziej.
Pokażę.
My się uczymy na pamięć, e, co mamy
Tak.
Wszystko, co mamy powiedzieć, to co teraz mówimy.
powiedzieć i jak mamy wyglądać, to jak jesteśmy ubrani.
Tak.
Mhm.
Wszystko jest zaplanowane, bo po prostu mamy to, mamy...
Dlaczego ona ma żółty kolor? Dlatego, żeby promować jego. Dlaczego on ma czarny? Bo on nikogo nie promuje, bo on musi być promowany. Dlaczego ja mam niebieski?
Tak.
Bo to jego kanał.
Bo promujesz siebie, bo to jest twój kanał.
Bo promuję siebie, to jest mój kanał. Tak.
Jezu, wszystko...
Wszystko jest tak proste.
Wszystko. Czemu jesteś taki stary i czemu przyjęli cię do teamu X, skoro jesteś stary?
Bo...
Rozwiążmy problem mojego wieku.
Znaczy, no to jest pytanie, które ja zadałem ze swojego fake konta, więc odpowiadaj.
Bo po prostu taka jest nasza polityka. Musimy mieć troszkę grubszą osobę, musimy mieć troszkę starszą
Tak, troszkę starszą.
Starszą? A ty jesteś kim?
osobę, musimy mieć troszkę głupiutką,
Troszkę ładną też.
A, no troszkę ładną.
ładną Monię, musimy mieć też psa.
Czy ja jestem tą starą, spróchniałą warstwą?
Tak?
Tak.
To chciałeś powiedzieć.
Tak. Tak naprawdę to zgapiamy od ekipy i po prostu musieliśmy mieć starszą osobę jak wujek Łuki.
Poważnie. Tak, musieliśmy mieć wujka Łukiego, dlatego że zgapiamy.
A wujek Łuki jest trochę młodszy ode mnie, więc mi się wydaje, że to...
Bo poprzedni team miał mini Majka, w sensie niską osobę.
Poprzedni team miał mini Majka?
Nie, no tego Xaviera.
A.
A, <laughs> okej.
<laughs> O Jezus!
Okej, i uwaga, mi się wydaje, że to ostatnie pytanie, tylko sprawdzę, się nagrywa. Profesjonalna nagrywka. Nie można nagrywać więcej niż dwadzieścia pięć minut, tak nam zostało powiedziane. Na moim kanale nie mogą być nigdy filmy dłuższe niż dwadzieścia pięć minut. Przykaz z góry.
Od Natsu.
Od Natsu. Myślisz nad wyprowadzką z domu X?
Nie.
Ty?
Ale zależy, a w jakim okresie czasu?
Teraz. Czy myślisz w tym
Nie.
Teraz, w tym momencie nie.
momencie?
A ty?
Zostawcie lajka, subskrypcję na tym kanale. Zobaczymy się już w kolejnym odcinku, który będzie w przyszłym tygodniu. Tutaj prawdopodobnie pojawiają wam się terminy, w których wychodzą odcinki. Dlaczego ich nie mówię teraz? Bo nie mam pojęcia, jakie one są.
Myślę, że nigdy nie będą na czas, więc zostawiajcie łapkę.
Co to ma znaczyć? Zobaczymy się w kolejnym odcinku. E, dziękuję moim gościom za e, wystąpienie. Patrycja Mołczanow, Monika Kociołek. Trzymajcie się i na razie. Team X to rodzina.